Gdybym miał robić recenzję suwnicy z innej firmy, to dla bezpieczeństwa założyłbym kamizelkę BHP. Ale jako że mamy tutaj do czynienia ze suwnicą Marbo Sport, to ta kamizelka jest zupełnie zbędna. Oto nowa, przeprojektowana, bestsellerowa, domowa suwnica na nogi 2 w 1. Składanie nie jest trudne, lecz wymaga nieco cierpliwości. Do dyspozycji mamy ponad 100 śrubek, dwa razy tyle podkładek. Całość rozpisana dokładnie w instrukcji, krok po kroku, więc nie powinniście mieć z tym problemów. Do zrobienia są tutaj przysiady hak, później banalna i szybka modyfikacja. Ściągam siodełko, zakładam je tutaj. Całkowita waga suwnicy to 105 kg. Po bokach miejsce na ciężar. Tutaj oczywiście z jednej i z drugiej strony miejsce na założenie ciężaru. Dla bezpieczeństwa gumowy odbojniczek, który w razie potrzeby spadnie na asekuracyjny uchwyt. Konstrukcja wykonana z profilu 5 na 5, 2 mm grubości. Jest to solidne, masywne. Producent deklaruje 250 kg maksymalnego obciążenia, wliczając to suwadło. A ja postanowiłem, że ją przetestuję trochę mocniej i założyłem
3,5 stówy już na mnie.
samego obciążenia, więc 373 kg na tą suwnicę, przekraczając o 100 kg ciężar maksymalny. I co się stało? No nic się nie stało, zrobiłem kilka solidnych powtórzeń. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej suwnicy. A jeśli chcesz ją zakupić, to lepiej się pospiesz, bo znikają jak świeże bułeczki.